No siema ludzie. Od razu hmm, wykopałem sobie to ostatni skarb dla Grega. No i teraz możemy do niego już wrócić. Tym zębaczem się później zajmę. No bo na razie to mnie ma na hita. No chyba, że mam coś, czym, czym bym mógł go ewentualnie rozwalić bez większego problemu. No ale no tak jakby nie widzę takiej możliwości. Mogę spróbować w sumie. Zaraz zobaczmy, co my tu mamy. Czwórka, czwórka, siódemka, ósemka. Czwórka, ósemka. O, padł. Ale bajer.
Niczego tu nie znajdę.
Ale tam mam jakieś punkty. Może najpierw się nauczę tego.
Hej, ty!
Ta obrzydliwa bestia nie żyje. A więc znowu będę mógł normalnie polować. Proszę, oto obiecane pieniądze.
Hej!
Cygan, czekaj.
Jaki...
Nie na...
Czego mo...
To za...
Daj mi
Na przykładzie... Najpierw... Jeśli...
Czego?
To za...
smoczy zębacz. Skrzydełka.
Czego?
Mm, no i żądła.
Na ty... Jeśli...
No dobra, na razie starczy. Chociaż pewnie i tak będę musiał wczytać. Bo to chyba powinien się wcześniej nauczyć. A nie. No to spoko. Skoro nie muszę czytywać. No to jest dobrze. A nawet rzekłbym, że bardzo, ale to bardzo dobrze. A. To nie, to nie gdzieś zaprowadzi, czy to jest miejsce, którego przebić się nie da? Nie da się. Dobra. Weźmy się tutaj jeszcze tak trochę rozejrzyjmy. Może będzie coś godnego uwagi. O, wilczy kieł. Spoko.
Mi... Hmm. Żebym tylko na jakichś orków nie wpadł. No bo to dopiero, bo to nie byłoby zbyt źle przyjemne spotkanie dla mnie. Dla nich to może by było. A nawet i bardzo przyjemne. Mogliby trochę swoje zielonkawe kości rozruszać. No a dla mnie to by się skończyło kaplicą. Hmm, tak w ogóle doszedłem do wniosku, że muszę sobie zakupić tą mapę. Bo bez mapy latam. A to jest już mały problem. Dobra, wróciłem. Wszystko pięknie, ładnie, mi się zgadza. trzydziesty piąty zapis. No dobra, wróciłem. Powiększyłem, zwiększyłem trochę ustawienia tego. Mm, no. Zwiększyłem trochę ustawienia modeli. Cały czas dwadzieścia dwa F P S? dwadzieścia jeden. Hmm, nawet ładnie. No chodź. Hahaha. Surowe mięso. Bogate w składniki odżywcze. No tak. No chodź tu. <laughs> Od razu zasięg widzenia sobie zwiększyłem. O, zębate ziele. <laughs> Jak super. Jeszcze drugie. Uuu.
Kurwa, full wypas. Dobra, tam byłem. Można spróbować pojedynczo wyciągnąć tych dziadów. Tamtych. Naciskiem na słowo na.
Doigrałeś się.
Ło! Kuźwa. Lag. Standard. Kuźwa, zbugował się.
Stój, śmieciu!
Ilu ich mnie goni? Ilu? Tfu. Ilu mnie goni?
Stój, śmieciu! Doigrałeś się.
No kuźwa. Co za zwierzęta stadne? Hm.
Stój, śmieciu! Doigrałeś się.
Dobra, muszę spróbować powalczyć. O kurde! Było blisko.
Stój, śmieciu!
Powinien był wiedzieć lepiej.
Doigrałeś się.
Przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli. Nie mam czasu na takie rzeczy.
Uciekaj najszybciej, jak tylko potrafisz!
Kuźwa, dobra, zaraz wracam. No dobra, jestem z powrotem. Ubiłem ich za pomocą magii. Ognistej strzały, a konkretnie ognistej strzały i deszczu ognia.
Niczego tu nie znajdę.
Dobra, zapisik trzydzieści sześć. Kuźwa. Miało być trzydzieści siedem, nie trzydzieści osiem. No dobra, ale idziemy teraz do gry Grzegorza. Oddać mu jego itemy, żeby podczas sprzedaży.
Hej! Znalazłem twoje ukryte łupy.
Na pewno masz przy sobie moje rzeczy. Jakieś sto monet, złoty kielich, srebrną misę oraz amulet. Oddawaj!
Trzymaj.
Oto twoje rzeczy. Sakiewka z setką sztuk złota, złoty kielich, srebrna misa, amulet.
Bardzo dobrze. Masz oto twoja część łupu.
Co?
Wszystko w porządku?
Nie do końca. Najemnicy nie okazali się szczególnie pomocni. Myślałem, że mają w sobie trochę ikry, ale wychodzi na to, że to zgraja zadufanych w sobie pyszałków.
Mhm.
Rozumiem, że szukasz niejakiego Dextera.
Zaraz, ja to chyba dawałem.
Cholera wie.
Wiem, gdzie możesz go znaleźć.
A nie.
Naprawdę? Gadaj!
Niedaleko stąd. Wygląda na to, że przewodzi groźnej grupie bandytów.
Haha, tak, to on. Wiedziałem, że zaszył się gdzieś w okolicy. Stary szczur lądowy. Muszę teraz jedynie zajrzeć do wszystkich nor i dziur na tym terenie. Znajdę te świnie. Nie potrzebuję już twojej pomocy.
No to spin dalej. No dobra, lecimy. No, to co, jeszcze pogadamy z Torlofem albo z Kordem. Z kim ja bym mógł pogadać?
Dobra. To tutaj nic. No to chyba muszę z Torlofem pogadać. Dlatego, żeby mnie dołączył, bo ja nie chcę iść do najemników.
Rozwiązałem problemy Bengara ze strażnikami.
Upewniłeś się, że nie wrócą na jego farmę następnego dnia?
No cóż, raczej im się to nie uda, zwięźle mówiąc.
Dobra robota. Przeszedłeś próbę. Ktoś, kto poradził sobie ze strażnikami, zasługuje na nasz szacunek.
Co sądzą o mnie najemnicy?
Pomyślmy. Wilk mówi, że nie ma nic przeciwko tobie. Kort uważa, że możesz do nas dołączyć. Cifer mówi, że musimy cię koniecznie przyjąć. Chyba ma o tobie bardzo wysokie mniemanie. Chyba przekonałeś Roda, że jesteś wystarczająco silny. Sentenca będzie na ciebie głosował. Twierdzi, że równy z ciebie gość. Raul jest przeciw tobie. Facet chyba cię po prostu nie lubi. O Sylwiu i Bulku nie muszę chyba nawet mówić. Ci dwaj kretyni nie poprą nikogo. Buster mówi, że jesteś w porządku. A Dar macie za kapusia. Na szczęście dla ciebie jego głosem nikt się tutaj nie przejmuje. Reszta najemników nie zajęła żadnego stanowiska. Większość z nich przekonałeś, przechodząc próbę. Na mój głos możesz w każdym razie liczyć. Większość najemników stoi za tobą. Jeśli o mnie chodzi, możesz zaczynać od zaraz. Idź do Lee, on ci wyjaśni całą resztę.
No i to na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Cześć i pozdro.